Nazywam się Iza Podlaska i przedstawię Wam horoskop tygodniowy na dni od 8 do 14 lutego 2010 roku. W tym tygodniu będziemy bardzo podekscytowani nie tylko walentynkami, ale bardzo zmienną aurą planet, którą mamy na niebie. W tym tygodniu znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą bardzo rywalizować i będą wygrywać wszystko to, co jest do wygrania. I w sprawach uczuć, i w sprawach zawodowych, i też również w sporcie. Merkury i Mars pomogą Wam zdobyć każdą nagrodę i serce ukochanej osoby. Znaki powietrzne, bliźnięta, wagi i wodniki mają w tym tygodniu bardzo dużo do zrobienia. Nów w znaku wodnika na Neptunie bardzo sprzyja wszelkim marzeniom, realizacji nierealnych nawet planów. W tym tygodniu dużo się może Wam udać, więc jeżeli chcecie coś zrobić, nie macie odwagi, w tym tygodniu odważcie się i zdobądźcie to, na co czekacie od dawna. Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, będą w tym tygodniu bardzo spolegliwe, bardzo miłe i poznają nowych, wspaniałych znajomych. Wenus wkracza do znaku ryb w tym tygodniu, co oznacza, że bardzo sprzyja Wam aura właśnie w sprawach miłosnych i towarzyskich. Jeśli kogoś poznacie, to może być właśnie ta osoba, z którą potem zwiążecie się na dłużej. Znaki ziemskie, byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą spokojne, powinny więcej czasu poświęcić rodzinie i bliskim, bo nie będziecie mieli większych kłopotów czy problemów zawodowych. W tym tygodniu czas dla siebie i dla rodziny to jest dla znaków ziemskich najważniejsze. Pozdrawiam serdecznie.
No.